Yo! Ten tydzień będzie troszeczkę zamotany, szczególnie czwartek, dlatego zapraszam do uważnego wysłuchania. W poniedziałek poranne dniówki to będą naprawdę dniówki tylko i wyłącznie w tych trzech grach. Jeśli uda się czasowo wyrobić, to jeszcze Solo Leveling, ale tutaj trzeba będzie się sprężyć, no bo muszę się potem przygotować na plan. Wtorek poranny strumyk będzie troszkę spokojniejszy, więc będzie można Miśka chwileczkę pograć i na spokojnie zrobić dniówki i w Genshinie, i w Honkaiu, i w Solo Leveling, i w WoWie. Za to we wtorek po południu, czyli od godziny 17, 2 godziny Dying Light 2 i potem 2 godziny Marvel Rivals. Marvel Rivals jest za darmożkę, więc jeśli ktoś ma ochotę sobie pobiegać i poszczelać, to zapraszam. Środowy poranny strumyk to trochę Miśka, dniówka w Solo Leveling, po czym do końca strumyka gramy w WoW. A to dlatego, że w środę wieczorem, czyli od 17, mamy 2 godziny HSR-a i 2 godziny Genshinka. I teraz zaczyna się skomplikowanie, bo jeśli uda mi się wcześniej załatwić urząd, co będę wiedziała dopiero we wtorek, czy mi się udało, to w czwartek rano będą dniówki na strumyku porannym z trzech gier WoWa, HSR i Genshin. A po południu będzie DIY i to będzie DIY malowanie, więc będzie też losowanie kolejnej kartki i jej kolorowanie. A potem będzie Solo Leveling i będziemy kończyć to wszystko naszą farmą. Jeśli jednak we wtorek nie uda mi się załatwić spraw urzędowych, to w czwartek w ogóle nie będzie porannego strumyka. Wtedy po południu będą dniówki Genshin, HSR, WoWa, potem będzie Solo Leveling i farma, nie będzie DIY-a wtedy. W piątek popołudniowego strumyka nie ma, ale za to będzie poranny. Jeśli czas pozwoli, to będzie niedźwiedź i dniówki, jeśli czas nie pozwoli, to będą same dniówki, no ale to będę wiedziała. W sumie to nie wiem kiedy. No i w weekend tradycyjnie może się zdarzyć, ale nie musi, strumyk poranny z dniówek, albo w sobotę, albo w niedzielę, albo i w sobotę, i w niedzielę. Tutaj jest niestety dużo rzeczy niezależnych ode mnie, także mam nadzieję, że uda nam się złapać.